Siemaneczko, ja jestem Jakub Litwin i witam was już w dwudziestym pierwszym odcinku No Nut November. W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, że tak mnie łeb na kurwia, no, no nie, to wczoraj tyle wypiłem, ale taka zabawa była naprawdę, ale nic nie nagrałem z tego, bo nawet nie byłbym w stanie. No ale odpiliśmy od siedemnastej do trzeciej, jazda była, no a dzisiaj nawet ochoty na zwalenie nie miałem, więc mam nadzieję, że wy też nie zwaliliście. Ale no, jeżeli dalej nie zwaliliście, to dobrze. Życzę dalej sukcesów. Ale powiem wam, że już mi się kręci w głowie od tego chodzenia, tak? Ale tak mnie łeb na kurwia, naprawdę. No i pff, nawet nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć, oprócz tego, że było ciężko wczoraj, ale dzisiaj jest jeszcze ciężej. No i powiem wam tak, zostawcie lajka, suba, dzwoneczek i w komentarzu napiszcie, czy dalej wam się udaje. A ja się z wami żegnam, żegnam. Na razie.